Siema, witam was serdecznie, jest godzina 15:20. W dzisiejszym odcinku zagramy w Assassin'a Creed'a 4. Z racji tego, że jest to pierwszy filmik, pokażę dzisiaj, jak zapolować na humbaka. Humbak jest to ogromny wieloryb, ale nie zapoluję na niego sam. Jest ze mną dwóch ziomków, którzy pomogą mi technicznie. Dobra, my do niego płyniemy, zostało jeszcze 276 metrów. Jezu, dobra.
Loose all and swim sharp to the wind.
No już prawie. Dobra, zaczynamy.
The harpoon.
Okej.
There he goes!
Jak widzicie, musimy rzucać po prostu harpunami w humbaki. Albo w sumie w jednego humbaka.
Any sighted? Sighted off the larboard bow! That's it, lads! Steady!
Jest, mamy to. Dobra, płyniemy. Jak widzicie, sposób na polowanie na humbaki jest bardzo fajnym dodatkiem do gry.
It's a hit!
W poprzednich częściach tego nie było, więc możemy cieszyć się tą chwilą. Wow! Co to było?
He's a tough bugger!
Masakra! I zerwał się. Aż mam dreszcze. Ja pierdzielę. No fajnie, że jest centralnie przed nami.
Stay sharp, lads!
No to pięknie. Ja pierdzielę. Dobra, już połowę życia ma zjechane.
That tail's coming!
O kurde.
He's a
Dobra, straciliśmy jedną kreskę życia, ale to jeszcze nic.
Jak widzicie, zakupiliśmy Assassina specjalnie dla Was w dniu premiery. Mamy to specjalną wersję Black Chest z różnymi dodatkami. Zachęcam do kupowania, kosztuje ona do 230 zł. I naprawdę opłaca się ją kupić.
Tail! Nice one!
Dobra, nasz humbak już ma mniej niż połowę życia, więc myślę, że już za chwilę go upolujemy.
Stung it!
Jeszcze parę rzutów. Dobra, zostało nam 12 harpunów. Masakra, dawaj go. Zerwał się. Oż kurde. Teraz! Dobrze. Dobra, dziękuję chłopaki za pomoc. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, piszcie w komentarzach i wspierajcie subami. Do zoba, elo. Mamy go.
A fine haul today, sir.